Dwukrotny król Polski Stanisław Leszczyński będzie miał pomnik w Lesznie. Miasto uhonoruje przedstawiciela rodu założycieli Leszna dzięki ministerialnej dotacji. Budowa pomnika to tylko część projektu promującego Polonię Trójkąta Weimarskiego. To kontynuacja ubiegłorocznych działań we Francji i Niemczech. Projekt wsparł poseł Jan Dziedziczak. Ponad 200 tysięcy złotych przeznaczone zostanie na konferencję naukową i imprezę Powrót Króla. Na konkurs mający wyłonić projekt pomnika wpłynęły dwie prace. Komisja konkursowa w składzie Marcin Kochowicz, przewodniczący, Maciej Urban, miejski konserwator zabytków, Małgorzata Gniazdowska, kustosz Muzeum Okręgowego w Lesznie, Tomasz Jędrzejewski, prezes Wielkopolskiego Związku Artystów Rzeźbiarzy, Konrad Andrzejewski, Organizacja Turystyczna Leszno Region, Izabela Wojciechowska, naczelnik Wydziału Rozwoju i Hanka Włodarczak, Telewizja Leszno, oceniła projekt numer 1 na ponad 48 punktów na 100 możliwych, a projekt numer 2 na ponad 26 punktów. Dla sześciorga członków komisji żaden projekt nie zdobył ich rekomendacji. Zdanie odrębne złożyła Hanka Włodarczak, rekomendując do realizacji projekt numer 1, którego autorem jest Sławomir Micek. Komisja zwróciła się do rzeźbiarza z propozycją zmian w wizji postaci króla, które artysta przyjął. Umożliwi to realizację całego projektu, a ministerialne pieniądze nie przepadną. Małgorzata Gniazdowska i Tomasz Jędrzejewski pozostali przy swoich stanowiskach, nie rekomendując żadnego zgłoszonego do konkursu projektu. Stanisław Leszczyński stanie u zbiegu rynku i ulicy Leszczyńskich, twarzą zwrócony będzie w kierunku Rydzyny. Odsłonięcie pomnika będzie miało miejsce jesienią podczas tegorocznego powrotu króla.